Cześć, do mnie dzisiaj doszła kolejna odleweczka z tego mojego serwisu subskrypcyjnego i to jest oczywiście znowu Amouage. Tym razem wybrałam Lyric Woman. Także chciałam Wam czym prędzej powiedzieć o moich takich pierwszych wrażeniach, bo oczywiście nie mogłam się powstrzymać. Całe szczęście jeszcze dzisiaj nic na siebie nie ubrałam, więc już mogłam sobie potestować i na nadgarstku, i globalnie. Słuchajcie, to są perfumy, które w otwarciu wybrzmiewały mi bardzo pudrowo. Wręcz to była taki puder, taka zasypka dla dzieci, ale troszeczkę jakby z takim vintage sznytem. Bardzo mocno pudrowo je odebrałam. Dopiero później ten puder jak gdyby ulotnił się i teraz ja czuję dopiero, że to są jednak perfumy, które idą w kierunku różanym. Ja tutaj wyczuwam taką różę, ale znowu ta róża jest trochę pudrowa, taka trochę vintage, taka trochę potpourri, taka trochę przykurzona. Ciężko mi powiedzieć, czy to jest taka dojrzała róża, bardzo ciemna, czy może wręcz już ususzona, bo ona ma takie jakby trochę pudrowo-papierowe brzmienie. Jest ten zapach taki, mówię, delikatnie skręca w retro stronę. Oprócz tego, oprócz tej pudrowości, ja tutaj też czuję jeszcze jakieś przyprawy. Wydaje mi się, że cynamon. Ale to nie jest taki zapach typowo przyprawowy, taka typowa róża przyprawowa. Raczej ten cynamon znowu tutaj dodaje takiej trochę suchości, jakiejś pudrowości, jakiejś słodyczy, ale ja czuję, że ten zapach się przepięknie rozwija. Na razie to są tylko moje pierwsze wrażenia. Ja na pewno się tym zapachem będę cieszyć i na pewno będę wracać o nim opowiadać, ale bardzo się cieszę, że mam kolejną odleweczkę Amouage i mogę się tym zapachem cieszyć. Naprawdę jest bardzo ładny.